Jak ja mam to kurwa zrobić? Jak ja mam to kurwa zrobić? <laughs> To ja, to ja, to ja, literally, jak się wpierdalam w pierwszą lepszą ścianę po graniu w tę grę. Podskoczyłem! Ja chciałem tylko pograć w Freddy FNAF. Ja chciałem porozglądać się prawo, lewo, podskoczyć kilka razy, dowiedzieć się, że umarło tam 5-6 dzieci, usłyszeć I always come back, dostać czek na 15 dolarów za ten cały tydzień, nie mieć na bułki. Nie chciałem tego. Strzeli mnie. W sensie, że chuj. Pierdoli mnie o 3 nad ranem.
Nie graj we Freddy FNAF o 3 AM, bo cię popierdoli!
I co, chcecie powiedzieć, że tym sobie odblokowuję, załóżmy, nie wiem, szóstą noc albo custom nighty, przy których będę cierpiał tak samo jak przy tym? Spermastycznie. Popierdoli mnie, pokurwi even. Już przeszedłem five stages of grief. Złość już była, teraz jest acceptance po prostu. Nie wiem.
Znalazłem secret. I have to commit.
Kto mi odblokuje jakieś gówno?
To się posiekam. Posiekam się. Co robisz? Topisz złoto?
Nie, siekam cebulkę. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, zaraz zacznę sam mordować małe dzieci i wsadzać je, kurwa, nie wiem, w kostiumy, kurwa, Mario, nie wiem. Czy to będzie trzeci poziom? Czy to będzie trzeci poziom? Popierdoli mnie. Popierdoli mnie.
Nie no, nie będę, ale chuj mnie strzeli. Tam koleś mid development stwierdził, tak zaczął robić grę, lubię FNAF, lubię FNAF i robił grę FNAF, nie? Tak mid development mu coś strzelił do łba, mówi: o, przejdę sobie Getting Over It. Kurwa, ale fajna gierka. O, ale mnie pokurwi!
Popierdoli mnie!
Pierdala skurwysyn. Po prostu ochotę wyjść na ulicę i zajebać pierwszej lepszej osobie prosto w mordę. I powiedzieć: przepraszam, to wszystko wina Freddy'ego Fazbeara. Potrzebuję taki. Prawdę, ja chciałem Freddy FNAF, jakbym chciał pograć w Geometry Dash, to bym sobie pobrał Geometry Dash i bym pograł w Geometry Dash, a nie kurwa Freddy Sliding Spinneruni, nie wiem. Pixel Perfect Gameplay to moja pasja.
Pizdo.
Jak dobrze, że mam balkon zamknięty. Nie, bo bym krzyczał. Bo bym skoczył.
Jak się nie zapierdolić przy gierce komputerowej tutorial?
Zez rozbieżny, kutas mosiężny. Nie wiem.
To będzie wspaniale, no trzy stage. O mój Boże, jaki genialny pomysł, o mój Boże, chłopaki.
Jezu, a może sam siebie pierdolnę? Może pójdę do łazienki, spojrzę w lustro i stwierdzę, okej, ty. Ty masz mordę, którą chcę teraz obić. I sobie zapierdolę w ryj. Nie wiem, może.
Sure detected! Siuras detected!